Cześć, witajcie w kolejnym dniu, a w zasadzie tygodniu mojej ciąży. Jak widzicie po tytule, zaczynamy, a w zasadzie ja już kończę szósty tydzień ciąży. Chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć, jak się czułam, jak przebiegł mi ten tydzień. Mam dla Was też małe przebitki z wizyty u ginekologa. Teraz coś jedzie, więc chwila ciszy. Jestem w parku, postanowiłam dzisiaj tutaj dla Was nagrywać, więc możecie słyszeć różne dziwne dźwięki, samochody, ptaszki i tak dalej. Okej. A w zasadzie jeszcze nie, coś jedzie. Przepraszam Was bardzo. Uroki natury. Tak. Okej. Czyli tak, na początku tego tygodnia byłam na wizycie kontrolnej u pani ginekolog, która potwierdziła, że jest wszystko w porządku, płód rozwija się prawidłowo, jeszcze nie słyszeliśmy serduszka, bo było zbyt wcześnie, ale tak, jest wszystko w porządku. Wtedy kończyłam piąty tydzień, zaczynałam szósty, bo to był ten dzień, kiedy właśnie tak na granicy liczymy nasze dni, tygodnie ciąży. I powiedziała, że jest wszystko w porządku, że nie ma żadnych zastrzeżeń, żadnej krwi w brzuchu nie ma. Jajniki wyglądają prawidłowo, więc tylko się cieszyć, wszystko rozwija się prawidłowo, więc ja jestem naprawdę dobrej myśli, myślę, że się wszystko uda i przeżyjemy tę ciążę szczęśliwie do końca razem. I to by było na tyle z dobrych informacji. Bardzo dobrze się czułam i po prostu cieszyłam się, że okazało się, że jest wszystko w porządku. To było dla mnie najważniejsze. Kolejna wizyta za 3 tygodnie, ale wtedy już pójdziemy na tą wizytę razem. Będzie też Max, będzie nagrywał, więc usłyszymy wspólnie bicie serduszka. Bardzo się z tego cieszę. I tak samo chciałabym nagrywać dla Was więcej przebitek w ciągu tygodnia. Wiadomo, że jak będzie brzuszek się zmieniał, czy jak będę miała jakieś przemyślenia, to w ciągu tygodnia będę dla Was nagrywać. W tym tygodniu mam dla Was przebitki z wizyty u pani ginekolog. Pokażę Wam, jak się stresowałam. Było to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ciężki okres, ciężka chwila. Dzień wcześniej nie mogłam spać, tak się stresowałam, ale na szczęście wszystko się udało, jest w porządku. Cały ten tydzień przebiegał bardzo spokojnie, aczkolwiek już zauważyłam moje pierwsze zmiany nastroju, takie wahania, chwila szczęśliwa, kochana, ojej, przyłóż do rany, a za chwilę nerwy, stres i jakieś takie dziwna Nie wiem jak to nazwać, po prostu agresja z moich ust. Po prostu miałam chwilę, że było naprawdę wszystko w porządku, że mi nie przeszkadzało to, że Oliwka nie chciała wstać do przedszkola, a za chwilę po prostu jakby mnie coś strzeliło, wściekła, że dlaczego to dziecko teraz nie wstaje i po prostu musiał mi Max pomagać. W tym tygodniu naprawdę Max też bardzo dużo mi pomagał i był dla mnie ogromnym wsparciem, bo naprawdę miałam ogromne wahania nastroju. W tym tygodniu też już poszłam do pracy, jak pani ginekolog tylko dała zielone światło, no to poszłam do pracy i pracowałam, wykonywałam troszeczkę lżejszą pracę, ale ja nie mam jakiejś bardzo ciężkiej pracy, więc spokojnie mogę do któregoś tam miesiąca ciąży pracować. Jeżeli chodzi o moje zachcianki czy jakieś mdłości, miałam dwa razy sytuację. Raz w sklepie, że poczułam bardzo śmierdzący zapach dla mnie, perfum i po prostu było mi niedobrze. No i raz źle się poczułam rano, ale ani nie wymiotowałam, ani nie było to jakoś super hardkorowe mdłości, więc no na razie nic takiego u mnie się nie dzieje. Ale z Oliwką ja też nie miałam mdłości, nie miałam zachcianek, więc nie wiem, może w tej ciąży też uda się bez tego. Widzę na pewno dużą potrzebę jeść zdrowo. Na pewno tak, kiedy wcześniej niechętnie wybierałam warzywa niż pizzę, to teraz zdecydowanie bardziej. Przychodzę ze sklepu z zakupami warzywno-owocowymi. Dużo więcej kupuję zdrowych rzeczy i to nie dlatego, że się do tego zmuszam, tylko po prostu czuję taką potrzebę. Widocznie witamin mi brakuje i mój organizm sam się tego domaga, dlatego jem po prostu zdrowo, z czego się bardzo cieszę oczywiście. W tym tygodniu też nie czułam potrzeby picia coli, czy Pepsi, czy gazowanych napoi. Piję wodę i jest naprawdę mi z tym bardzo dobrze, bardzo się z tego cieszę, bo z Oliwką w ciąży zmuszałam się do tego, żeby nie pić coli, bo ja zawsze piłam bardzo dużo napojów gazowanych od dziecka i po prostu było to dla mnie bardzo duże wyzwanie nie pić napojów słodkich, gazowanych właśnie w ciąży z Oliwką. A tutaj naprawdę nie muszę się do tego zmuszać, jest to dla mnie całkowicie normalne nie pić tego i jest mi z tym dobrze. Jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, zachcianki, nie wiem, czy do tego można nazwać to zachcianką, ale strasznie zaczęłam odrzucać słodkie. Nie kuszą mnie żadne batoniki, czekolada, żelki czy coś z tych rzeczy, ale strasznie, strasznie mam ochotę na kwaśne lody, na cytrynowe, jakieś takie owocowe, sorbety, coś z tych rzeczy. Więc nie wiem, czy to można zaliczyć jako zachcianki, czy po prostu mój organizm domaga się witamin, owoców i tego typu rzeczy.
Tak myślę, że wcale to nie są jakieś super <laughs> zachcianki, bo no nie czuję potrzeby zjeść ogórków z czekoladą, więc no nie wiem. W każdym bądź razie cieszę się, że się wszystko układa, że jest w porządku. Jeżeli chodzi o mój brzuszek, no to jest tutaj na razie niewidoczny, a w zasadzie widoczne jest wieczorem duże opuchnięcie tego brzuszka. Wyglądam wtedy, jakbym była już w czwartym, piątym czy szóstym nawet miesiącu ciąży. A tu po prostu jak się najem i po całym dniu faktycznie on odstaje bardziej, ale z rana praktycznie nic nie ma. No i dzisiaj miałam też bardzo ciężką noc, budziłam się praktycznie co pół godziny, co godzinę na siusiu i to było takie bardzo, bardzo nieprzyjemne, bo aż bolał mnie brzuch, bolał mnie pęcherz od tego wstrzymywania tak jakby całą noc i naprawdę ja za każdym razem jak się obudziłam, siedziałam kilka minut na kibelku i po prostu się załatwiałam i starałam się nie pić tyle w nocy, więc nie wiem dlaczego, ale po prostu leciała ze mnie dzisiaj woda cały czas, cały czas po prostu czułam potrzebę robić siusiu, więc no to był taki dzisiejszy mój <laughs> objaw ciążowy biegania w nocy do toalety. Jeżeli chodzi o środek dnia, ja naprawdę nie widzę, żeby coś się jeszcze zmieniało. Nie wiem, może przyjdzie czas na zachcianki, na jakieś mdłości, chociaż myślę, że może udać się bez, bo z Oliwką byłam szczęściarą i nie miałam żadnych zachcianek ani żadnych mdłości, więc miejmy nadzieję, że i teraz tak się uda. Więc podsumowując ten tydzień, udało się potwierdzić, że jest wszystko w porządku z dzidziusiem, że wszystko rozwija się prawidłowo i ja się z tego bardzo, bardzo cieszę. I tak samo nie przeżyłam jeszcze, nie doświadczyłam żadnych ciążowych mdłości ani zachcianek, więc na razie jest wszystko w porządku. No i to by było chyba na tyle. Nie wiem, czy chciałabym Wam jeszcze coś powiedzieć. Na pewno w kolejnym filmiku już coś więcej Wam powiem. Za już teraz 2 tygodnie widzimy się na wizycie u ginekologa, więc już się nie mogę doczekać, jak zobaczymy bijące serduszko i takiego chociaż troszeczkę większego malucha, bo na wizycie tej, która teraz była, pokażę Wam też od razu przebitkę z tego dnia, w którym byłam u pani ginekolog, gdzie widać tylko na USG pęcherzyk ciążowy i w środku taki delikatny cień dzidziusia, czyli praktycznie jeszcze nic nie widać. No a teraz myślę, że już na kolejnym USG będziemy widzieć jakiegoś małego brzdąca.
To by było na tyle, kochani. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że te filmiki krótkie, te podsumowania tygodni będą Wam się podobać. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania albo jakieś konkretne tematy chcielibyście, żebym poruszyła na moim kanale związanych z tematyką ciążową, mamusiową, to koniecznie piszcie w komentarzach, a na pewno będę takie filmy nagrywać. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia już w kolejnym tygodniu mojej ciąży. Pa! Idę już do pani doktor. Niestety byłam tu przed chwilą i nie było miejsca, żeby zaparkować, więc idę pieszo. Zobaczymy, co powie pani doktor. Trochę tutaj wieje, ale no trudno. Mam na sobie jeszcze taką narzutkę delikatną, bo po prostu tak mnie pieką ramiona. Idę, za 15 minut mam wizytę i już naprawdę się strasznie, strasznie denerwuję. Muszę trochę się uspokoić. Już po badaniach okazało się, że jest wszystko w porządku, że jestem w 6. tygodniu ciąży i wszystko rozwija się prawidłowo, więc za 3 tygodnie kolejna wizyta u pani doktor, a teraz mam odpoczywać i się cieszyć. Strasznie się denerwowałam, tak jak widzieliście. Niestety dzisiaj nie udało mi się nic nagrać, ale byłam sama, dlatego nie było nikogo do operowania kamerą, tym bardziej, że miałam robione 2 razy USG, więc następnym razem już będzie ze mną Max i on na pewno coś nagra, a tutaj dzisiaj Wam pokażę mały pęcherzyk ciążowy tutaj w powiększeniu. Jeszcze w środku nic nie widać, ale na pewno coś jest, więc za 3 tygodnie wizyta kontrolna i mam nadzieję, że się wszystko ułoży, że już teraz z górki. Cieszę się, że nie mam już żadnej krwi w brzuchu, że nie ma żadnych zmian, że jajniki są w porządku. Naprawdę jest to dla mnie bardzo ważne. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Teraz jadę do pracy, muszę dzisiaj odebrać jedną rzecz z pracy i później wracamy do domku, więc strasznie się denerwuję, ale mam nadzieję, że już teraz będzie wszystko z górki, ułoży się i będziemy żyć długo i szczęśliwie.